Dzień dobry, mamy środę dwudziestego drugiego grudnia, zaczynamy rynkowy flash. W dniu wczorajszym otrzymaliśmy dosyć dobre dane o sprzedaży detalicznej z Kanady, co nieco umocniło kanadyjską walutę, choć w części przypadków tylko na chwilę. Na przykład funt brytyjski wrócił na wzrostowe tory po publikacji ósmej rano danych na temat P K B, które wypadły dosyć dobrze patrząc skalę rok do roku. Jednak kwartał do kwartału odbicie było nieco słabsze niż się spodziewano. Koniec końców funt zaczyna się umacniać. Dzisiaj jeszcze otrzymamy dane P K B z U S A po południu wraz z zaufaniem konsumentów, co zobrazuje nam panujące nastroje. Przechodząc do wykresów bardzo szybko, jeżeli chodzi o wczorajsze prognozy, N Z D U S D pojechał nieco wyżej, zanim dał znak ze wskaźników na wejście, natomiast ciężko było znaleźć punkt odniesienia do ustawienia stop lossa, więc jeśli ktoś posłużył się na przykład wskaźnikiem A T R, być może jeszcze jest w pozycji. Srebro nadal w grze. Jeśli chodzi o moją pozycję, całe dwa do jednego już zamknięte i będę próbował wejść z mniejszą pozycją na tej formacji R G R, o której rozmawialiśmy wczoraj. Retestujemy linię szyi, więc jest dobra ku temu okazja. Funt z C A D nadal pnie się do góry. Jeśli chodzi o mnie, nadal trzymam część pozycji, a idąc dalej A U D N Z D, no chyba jednak obierze kierunek na shorta. Średnie kroczące przecinają się i szansa na korektę z celem na sześćdziesiąt jeden i osiem Fibo jest prawdopodobna. Jeśli chodzi o rynek krypto, myślę, że mamy dobry moment na dobranie B T C na przykład. Na rynku jeszcze panuje strach, natomiast sentyment zaczyna się poprawiać. Mamy nadal niskie poziomy. Wybiliśmy się ze zniżkującego kanału, cena nieco wcześniej odbiła się od siedemdziesiąt osiem i sześć Fibo, mierząc ostatnią falę wzrostową, więc jest szansa na ruch ceny w kierunku północnym. Dodatkowo fakt, że w chwili obecnej ilość podmiotów, które są w proficie, wynosi tyle samo, co był w czerwcu tego roku, a widzimy, gdzie cena znajdowała się w tym okresie. Więc może to być kolejny wskaźnik do rozpoczęcia się kolejnych wzrostów. E T H również powoli odbija, tworzy nam się zniżkujący klin, no, który jeżeli chodzi o analizę techniczną, no, zwiastowałby kontynuację wzrostów po przebiciu linii, linii formacji. Także to tyle na dzisiaj ode mnie. Dzięki i do usłyszenia.